Witajcie kochani, jak widzicie u nas wielkie pakowanie, wizy są, także już za niedługo lecimy do Stanów Zjednoczonych na koncerty. Żeby nie przyjechać do Was z pustymi rękami, wieziemy Wam kawałek Polski. Dziadek jest odpowiedzialny za alkohol, pyszna polska gorzałka. Ja wziąłem z domu ogórki babuni, kiszone w tamtym roku, także będą super małe, schowaj ogóreczki. Również zakupiłem, będąc w przepięknych, najpiękniejszych na świecie polskich górach, proszę bardzo, oscypki prosto od naszych górali do schowania, a jak oscypki, to oczywiście i śliwowica. Także będzie dobrze, będzie dobrze. Mały kupił wędliny oraz zakupił 20 kg pysznej kiełbasy podwawelskiej specjalnie dla Was. Gdzie jest mała ta kiełbasa?
No, ja myślałem, że to jest do zjedzenia, no nie, zakupił, ale do zjedzenia.
20 kilo? Przepraszam, kiełbasy nie będzie. Jakoś sobie poradzimy bez kiełbasy. Najważniejsze jest to, że już 10 października spotykamy się w Nowym Jorku w klubie Warsaw, a później 11 października w Chicago w Copernicus Center i 12 października również w Chicago w klubie Janosik. Kochani, zespół Piersi zagra swoje stare przeboje oraz piosenki z nowej płyty Piersi i Przyjaciele 2, w tym oczywiście Bałkanice. Także będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało. My się już o to postaramy. Kochana Polonio z całej Ameryki, zapraszamy 10 października do Nowego Jorku, 11 i 12 października do Chicago. Będziemy my, bądźcie również wy. Zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Zespół Piersi, pozdrawiamy i do zobaczenia.
Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dzban.